Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym odcinku serii Budowle w Minecraft. Tym razem Castorama, słuchajcie, którą budował Xarp razem z Yuki. Tutaj Yuki robiła bardziej wykończenie, te meble w środku, Xarp robił ją e, na zewnątrz. Może sobie weźmy, zróbmy jeszcze e, dzień. Jest kilka osób na serwerze, dlatego też będę miał czas, czat wyłączony, także tutaj pozdrawiam te osoby, które są na serwerze. Jak ktoś jest tutaj z tej listy, na, na, napiszcie w komentarzu, że byliście na odcinku, tak? Także no, będziecie mieli dwie minuty fejmu. <laughs> Nie, żartuję. Dobra, słuchajcie, także mamy tutaj tą Castoramę, zaraz wam pokażę, o co mniej więcej w niej biega. W sensie jest to taki budynek głównie do ozdoby, ale tu będzie też można coś kupić. E, na mapie wygląda to tak, to jest to, to całe, także to tutaj to jest Castorama, tu jest y, parking Castoramy, tutaj są ciężarówki w Castoramie, czyli jakiś tam towar dowożą i tak dalej, a tutaj mamy cały, y, cały sklep. E, Jest ona zrobiona na górze miasta, tak naprawdę tutaj niedaleko bazy wojskowej, tutaj koło zajezdni w sumie. Jeżeli wejdziecie na zajezdnię, tutaj jest zajezdnia, tam są autobusy, jak widzicie, także możecie sobie podejść od zajezdni autobusowej, to jest niedaleko i macie tutaj tako, ta, taką oto Castoramę, słuchajcie. Najpierw oblecimy sobie ją z zewnątrz, oczywiście logo i tak dalej, wszystko jest realne, tak jak jest w, w rzeczywistości, nie? No to jest o, o, jakby odbudowane takie z reala. Tutaj niestety ten las jest ścięty tutaj, bo trzeba było Castoramę wkleić, ona była budowana gdzie indziej. Ona była budowana gdzieś totalnie daleko, nie wiem gdzie, oj sorry. No nie wiem, gdzie ta Castorama była budowana, ale, ale była po prostu budowana dosyć daleko i ją żeśmy po prostu e, skopiowali stamtąd i przenieśli ją do miasta. E, także mamy tutaj taki oto parking. Tu jest troszeczkę pusto, tu będzie trzeba raczej jeszcze coś, coś zrobić, może jakieś tiry jeszcze albo coś. E, no i jeszcze na zewnątrz mamy tutaj taki fajny, fajny wózeczek, to jest wózek od Docentusa, tam jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić takie, takie, taki wózek, to tam ktoś sobie biega. To kto to jest tutaj? Kto nam tu podbiegł? Tu nam podbiegł Ga, Gabojas, Gabojas jakiś, to pozdrawiam na, na odcinku. Masz farta, że się akurat tu pojawił, masz pozdrowienia. <laughs> Nie no, tutaj żartuję. No, także od Docentusa taki wózek jest, ale z Docentusem gadałem i powiedział, że, że spoczko, że nie ma problemu, jeżeli, jeżeli będziemy potrzebować, to możemy sobie z jego projektów budować pojazdy, bo ja osobiście pojazdów budować nie umiem. No i tak to wygląda tutaj, na górze jest instalacja, mamy jakieś tutaj wiatraki, nie wiatraki, inne takie, no po prostu wentylacja, system wentylacji, ale chyba naj, najlepsze co jest w tej Castoramie to jest w środku, mamy tutaj kilka pojazdów takich standardowych, mamy tutaj motor, mamy tutaj pojazd, który <laughs> sam w sumie zrobiłem, tak, tak oto on wygląda, nie wiem, możecie napisać, czy fajny, w sumie to nie z żadnego poradnika, tylko tak mi się nudziło i se z głowy budowałem i zbudowałem coś takiego, pewnie jest coś takiego na YouTubie już, bo to jest, wiecie, bo tego jest pełno tak naprawdę i nie ma jakoś dużej możliwości zrobić pojazdu. Także mamy wejście, słuchajcie. Mamy wejście, wchodzimy sobie do Castoramy i najlepsze to, co jest w Castoramie, to jest w środku. Tutaj nam troszeczkę zajmie e, raczej e, pokazanie wszystkiego. Stanowisko laboratory-, laboratoryjne. Może ja nie będę tego za bardzo opisywał, tylko wam po prostu pokaz-, po, po, po pokazuję, a sami sobie będziecie mogli em, E, sami będziecie sobie mogli mm, mm, poogarniać to u siebie na serwerach czy na świecie. Stół z powyłamywanymi nogami, także macie tutaj stół z powyłamywanymi nogami, e, stół bez nóg inaczej. E, także generalnie, no, nie wiem, czy, czy specjalnie to napisali, pewnie specjalnie ktoś to napisał, chciał mnie strollować, że będę, że, że będzie stół z powy, z powyłamywa, wiecie, z, powy, z powyłamywanymi nogami, ale to easy. Drzwi, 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 czyli mamy jakieś drzwi do kupienia, mamy tutaj e, parasol, e, Adex po spożyciu Piccolo, no tutaj, tu, tu, tu się ten, ktoś się bawił tym, najprawdopodobniej Chris, bo on coś gadał o tych tabliczkach. Stół do ping-ponga mamy, także zobaczcie, jak to fajnie, fajnie wygląda. E, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych tutaj, e, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych tutaj różnych rzeczy, typu te stoły i tak dalej, tych mebli to budowała Yuki, także to szacun naprawdę, bo ona chyba siedziała ze dwa dni na serwerze i budowała to nocami, nie? Bez kitu, ja ją widziałem na serwerze o godzinie drugiej w nocy, jak budowała meble w tym, w Castoramie, także no, bilard, stół do bilarda, tutaj mamy taki duży stół do bilarda, mamy tutaj łóżko, mamy tutaj flipper, czyli to jest taka gra w sumie. E, mamy tutaj komora gazowa, prysznic, co? The fuck? Ktoś, ktoś se tu jaja zrobił i bez przesady, nie, no takie chamskie to, to, to trochę za, za chamskie było. <clears throat> No, mamy jakieś bloki do kupienia tutaj, małe bloczki mamy, to jest z główek zrobione, nie, tu są normalne bloki. E, no, także mamy tutaj jakieś materiały budowlane do kupienia i tak dalej, fajnie to jest zrobione, można sobie tutaj coś kupić. E, zawsze tu jakieś elektryczne rzeczy i tak dalej, tu mamy co, mamy jacuzzi, mamy normalnie, zobaczcie jakie, jakie bąbelki idą z tego, nie, to fajnie też wygląda. E, tam mamy magazyn, ale to do magazynu później. O, tutaj to fajnie wygląda, macie rury normalnie, rury są w tym, w środku, tu fajne oświetlenie naprawdę, to chyba Xarp robił też to oświetlenie, też zajebiście wyszło. Co my tu mamy dalej? Mamy dalej trampolinę, możemy sobie na tą trampolinę normalnie wejść, a co lepsze, na niej możemy sobie poskakać tak naprawdę. Chyba, nie wiem, bo tu były chyba, tak, tu skaczę normalnie, zobaczcie. Widzicie, ja nie trzymam spacji teraz, tu są normalnie te, są slimebole pod tym dywanem ukryte i mamy taką fajną trampolinę. Mamy piecyk taki, mamy tutaj e, stolik ogrodowy, mamy tutaj łóżko, takie zwykłe w sumie bardziej, mamy wannę, nie, mamy stół tutaj chyba, tak, ze szkłem w środku i podświetlono od dołu kolejne łóżko. Mamy fortepian, fortepian fajnie wyszedł, bez kitu, jak go pierwszy raz zobaczyłem, naprawdę mi się spodobał, także szacun. I tu jeszcze jak się siada na tym, tym, to jeszcze się książeczka otwiera, nie? Jakieś tam nuty i tak dalej. Mamy a adeks kuchenny, tak, miało być aneks kuchenny, ale mamy adeks kuchenny i dlatego ten ogień się tu pewnie świeci, znaczy pali. E, łóżko tu z, z jakimś zbożem na dole, to takie dosyć jest modern łóżko, bardzo modern łóżko, tu jakieś bramki, nie bramki, jakieś inne e, rzeczy, w sumie półki wyżej są już puste. No po prostu jakieś tam, o, macie tutaj różne, różne rzeczy na, na wystawie. E, co my tutaj mamy dalej? Mamy łóżko, mamy tutaj szafkę na dokumentów, mamy kosz, którego... A tu jest kosz, dobra. Jest kosz do piłki, do piłki, do, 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 do kosza po prostu. E, jest kosz do kosza, biurko z łóżkiem jest tutaj. O, to jest, to jest fajne, bez kitu, mój kumpel miał coś takiego kiedyś. No to, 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 to się wchodziło na te łóżka, a potem skakało się z tego, nie? I to tak, ten miał takiego kompa miał na dole, a na górze miał ten. Na górze miał łóżko. E, aneks kuchenny, o tutaj już jest normalny aneks kuchenny. Mm, mamy tutaj dalej sofę, tutaj z poduszkami. Mamy małą sofę, mamy tutaj fotel, mamy lampę, mamy tutaj e, cykablat, <laughs> mamy tutaj maszynę do popcornu, mamy tutaj zegar, mm, mamy tutaj beczkę na piwo, drukarkę, laptopa, co my tutaj mamy, lampę jeszcze, no sporo tego, sorry, powiadomienie mi jakieś przyszło, sporo tego jest, naprawdę sporo. E, I teraz tak, tu mamy kasy jeszcze, słuchajcie, tak wyglądają kasy, czyli mamy takie komputerki małe i tutaj, co to jest w sumie, tu też są komputerki, także tak wyglądają kasy w Castoramie. Tam ktoś biega? Ta, tam ktoś jest, kto to jest? Mix trzysta trzydzieści trzy w Castoramie. Chyba mnie znaleźli, czy nie? Nie wiem, dobra, nieważne. Ale Mixa też pozdrawiam w takim razie, to dwóch widzów się załapało, a nie pisałem, gdzie jestem na serwerze, także sami przyszli. E, dział reklamacja, tu mnie jeszcze nie było, nie, nie, nie sprawdzałem tego. O, jest kamera tutaj, chociaż ona powinna być troszeczkę bardziej w tamtą stronę, bo jest w tamtą stronę. No ale dobra, no mniejsza o to. Tu mamy dział reklamacji i dalej mamy, co my dalej mamy? Eee, dalej mamy magazyn jeszcze, ale to jeszcze wam przed magazynem wam pokażę tutaj sklep ogrodniczy i właśnie to jest ta rzecz, którą mówiłem na początku, że tutaj będzie można coś kupić, a chodziło mi mianowicie o e, sklep ogrodniczy, słuchajcie. Tu jest ogrodniczy normalnie w Castoramie, także jeżeli będziecie chcieli coś tam, jakieś liście kupić czy coś, no to będzie, będzie tutaj to em, otwarte. Aktualnie tego sklepu jeszcze nie ma, najprawdopodobniej, znaczy najprawdopodobniej, jeżeli ten odcinek będziecie oglądać, to mnie nie ma w domu teraz, także, ale komentarze będę czytał i odpowiadał, ale po prostu jestem na wakacjach, tylko tak na, na zapas nagrywam sobie odcineczek. Także mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Jeżeli wam się odcinek spodoba i, i ten, to napiszcie w komentarzu, że wam się podoba i że, że fajnie i tak dalej, i że wszystko super. No mamy jeszcze podłogę tutaj, ta podłoga się nawet spoko, ona taka fajna jest w sumie, takie wzorki są takie te. No i to chyba jest w sumie tyle, tu się metro tepnął jeszcze, także w sumie to metra też pozdrawiam, mamy trzy osoby już pozdrowione na odcinku. E, jacuzzi to już żeście widzieli, tam to już żeście wszystko widzieli tak naprawdę. E, od tego też nie widziałem, tutaj jest też wózek skopiowany, e, wózek z, e, z, z dworu tak naprawdę, bo został zbudowany jeden, chyba trzy są wózki, ta jeszcze jest tutaj wózek. No i ten magazyn jest niedokończony, on tutaj miał, miały być, e, miały być tutaj jeszcze e, takie, w sumie są dwie niedokończone rzeczy, bo tu mamy jeszcze puste pomieszczenie, tutaj miała być, e, miało być biuro dla szefa, w sumie to wygląda jak chłodnia, no ale kto by trzymał meble w chłodni. E, no tutaj mamy bramy pozamykane, a tutaj mamy jedną bramę otwartą i mamy podstawionego tira. W ogóle fajnie wyszedł, fajny patent wyszedł na te napisy Castorama na tych tirach, w sensie tu nie ma żadnego napisu, ale widać jakby był, tak jakby wiecie, te żółte, żółty szlaczek to tak jakby był jakiś rozmazany napis Castorama, coś, coś, coś ten deseń, nie? No i tak to wygląda i tutaj mamy ten las, ten las będzie trzeba poprawić, tak jak mówię, on jest ścięty. No i tu mamy takie, e, taki, taki wyjazd dla tych tirów, tu w sumie, tu w sumie powinno być, powinna być droga, jest, jest w sumie chodnik, no ale to trudno. Także tak wygląda ta Castorama, mam nadzieję, że wam się podobała. Tu jeszcze są materiały budowlane, czyli tam jest ten e, cały, e, cały, cały, cały ten... No, e, o, ktoś samochodem jeździ, nie wiem kto to, ktoś tam samochodem sobie jeździ, ale sobie, do Castoramy samochodem wjechał, co za typ, co tam się dzieje w tej Castoramie, patrzcie, poczekajcie, może zobaczymy jakoś. Jeździ, patrz, jeździ tam samochodem gościu po tej Castoramie, masakra. Widzicie, jak, jaki pierdzielony, kurde, wariat? O, tu metro też, patrzcie, samochodami po Castoramie jeżdżą, Boże, a to chyba Xarp jest, nie wiem. Tak mi się wydaje, że to Xarp był. To chyba jest Xarp, nie wiem, nie znam dokładnie skina Xarpa, ale to chyba Xarp z metrem jeździ, tak mi się wydaje. No to się na odcinek załapaliście, chłopaki. Dobra, słuchajcie, także mam nadzieję, że wam się podobało. Weźmiemy sobie jeszcze raz e, dzień, tylko teraz e, właśnie nie mogę tego wpisać. Timeset dwa tysiące. E, mamy tutaj taką oto Castoramę, mam nadzieję, że wam się podobało, słuchajcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się tam, znowu samochodem jadą, o, chyba mu się zepsuł ten samochód, chyba przywalił w coś bez kitu, zobaczcie, jaki zgnieciony jedzie, nie? O, już, już ten, to jest Xarp, czy to nie jest Xarp? Zaraz zobaczymy, czy to jest Xarp. To chodź tu, chodź, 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 kto to jest? Xarp, tak, bo widziałem po niku. No, także tak wygląda Castorama, mam nadzieję, że wam się podobało, słuchajcie, trzymajcie się i napiszcie tam, o, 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 Messenger, Messenger, wołają mnie, ratunku, Aaaa!